Pomyślałem sobie, że dzisiaj nie będziecie mnie widzieć, bo nie ja jestem najważniejszy, ale chciałem wam pokazać mapę z Google. Szperałem sobie po terenach Antarktydy, wszedłem sobie na Google i na Google'ach na Antarktydzie można znaleźć bardzo ciekawe piramidy. W ogóle fotografie z tym obiektem obiegły świat w 2016 roku i pojawiło się oczywiście wiele pytań, bo jest to taki ogromny dosyć stożek i przypomina on jako żywo te egipskie piramidy z płaskowyżu w Gizie. Powstaje pytanie, czym tak naprawdę są piramidy na Antarktydzie? No, <clears throat> czy odpowiedź jest prosta, czy nie? Tu zostawiam wam kwestię do dyskusji w komentarzach. Czyli najpierw były ujęcia z Google Earth, potem pojawiły się fotografie satelitarne, no i kiedy w 2016 roku odkryto dziwnie czworoboczne struktury na Antarktydzie, to miłośnicy tajemnic historii w ogóle rozpalili sobie wyobraźnię niesamowicie, bo pokryte śniegiem obiekty przypominały naprawdę te piramidy w Egipcie. No tyle tylko, że z tą różnicą, że zamiast rozgrzanej słońcem piaskowej barwy struktury, na Antarktydzie one tonęły w białych, bezkresnych połaciach jakiegoś lodu, tak bym to powiedział. Piramidy leżą w południowym paśmie gór Ellswortha w Antarktydzie Zachodniej, no i to tu znajduje się również 6 najwyższych szczytów Antarktydy. <clears throat> Największy z tych szczytów to jest masyw Vinsona, on wznosi się na wysokość 4892 metrów nad poziomem morza. No i jest zaliczany do tak zwanej korony Ziemi. Aby znaleźć to miejsce na mapie świata, należy postawić palec na globusie na Argentynie albo na Chile, a następnie przesunąć się w dół w kierunku Antarktydy. Położone zaledwie 16 km od wybrzeża Oceanu Południowego piramidy od początku tak naprawdę wzbudzały jakieś emocje. Pytanie pozostaje, czy one mogły powstać w wyniku działania człowieka. Oczywiście takie hipotezy dodatkowo podkręcały jeszcze to odkrycie dotyczące przeszłości Antarktydy. Antarktyda była kiedyś stosunkowo ciepłym kontynentem, jak wynika z badań, które przeprowadzał zespół badaczy z Yale University. Choć trudno praktycznie w to dzisiaj uwierzyć, to klimat na Antarktydzie przypominał dzisiejsze gorące wybrzeża Morza Śródziemnego. Było tu na tyle ciepło, by mogła rozwinąć się cywilizacja. Rewelacje o przeszłości tego szóstego kontynentu potwierdzili również badacze z Desert Ridge Institute w Nevadzie, którzy w poszukiwaniu odpowiedzi na pytanie o dawnych klimatach na Antarktydzie przebadali bakterie z okolicznego jeziora Vida. No i 100 milionów lat temu Antarktyda była naprawdę pokryta bujnymi lasami deszczowymi, a dzisiejszy lodowy krajobraz wówczas bardziej przypominał pejzaże, które znamy, bym powiedział, z Nowej Zelandii.
Niestety oczywiście ten kryzys klimatyczny, z którym obecnie się zmagamy, sprawia, że temperatura na Antarktydzie znowu rośnie. No niedawno padł nawet też kolejny rekord najwyższej temperatury na tym kontynencie. Gorąca Antarktyda rozbudziła wyobraźnię pasjonatów historii pragnących widzieć ten południowy kontynent jako takie miejsce, gdzie pochowana jest pamięć o dawnej cywilizacji. Sęk w tym w ogóle, <clears throat> że ciepły klimat panował tu w epoce Eocenu, czyli ponad 40 milionów lat temu. To znacznie wcześniej niż narodziła się w ogóle cywilizacja ludzi. No czy zatem za powstanie tych stożkowych obiektów miałaby odpowiadać jakaś wcześniejsza cywilizacja? Nie wiem, jakaś cywilizacja pozaziemska? Raczej nie. Ja bym powiedział, że odpowiedź na pochodzenie tych piramid na Antarktydzie jest banalnie prosta, bo piramidy na Antarktydzie powstały w wyniku procesów geograficznych, które działały w tej części świata miliony lat temu. No i przypominające piramidy obiekty to w rzeczywistości szczyty wzgórz wznoszące się ponad dość płaską powierzchnię lądolody i są one otoczone z każdej strony przez taki bezkresny śnieg. Więc takie wzgórza mają swoją fachową nazwę, one się nazywają Nunataki. No i poza Antarktydą można również je zobaczyć i na Grenlandii, no przykładowo nawet choćby na Spitsbergenie. Ze skojarzeniami tych, albo inaczej może, za skojarzenia tych antarktyckich nunataków z piramidami w Egipcie w znacznym stopniu odpowiedzialny jest oczywiście mózg człowieka. Psychologowie już dawno kiedyś opisali to zjawisko, mówili, że to jest tak zwana pareidolii, czyli dopatrywanie się znajomych kształtów w zupełnie przypadkowych szczegółach. No i z pareidolią ma się do czynienia na przykład patrząc na przód samochodu, gdy światła, emblemat i ta maskownica auta układają się w uśmiechniętą twarz. No a także gdy zacieki na szybie przypominają czasami wizerunki świętych. Po prostu widzimy to, co chcemy widzieć. No a jakie jest wasze zdanie? Pozostawcie ślad w komentarzu. Czym są te piramidy na Antarktydzie? Czy macie może jakieś informacje, jakieś przypuszczenia? Wszystko umieszczajcie w komentarzach. A jeżeli nie macie żadnych jakichś tam przemyśleń, no to pozostawcie chociaż komentarz taktyczny, żeby to nasze dzisiejsze spotkanie jakoś dotarło do większej liczby osób. Im nas więcej, tym więcej głów myśli, tym więcej idziemy do przodu z naszymi rozważaniami. Pozdrawiam serdecznie, czekam na komentarze i na lajki. Pozdrawiam.